Podgardłowanie tygodnia! Jego mać! Co do Cały wykop z Bogutkiem. Bogutek tu, Bogutek tam, wszędzie Bogutek. Wiadomo, że to pajac i gość z dnia na dzień pokazuje się jako coraz większy odklejeniec i farmazoniarz, ale nikt nie spodziewał się, że przeskoczy on samego Zielonego i stanie się praktycznie postacią pierwszoplanową w uniwersum świętej pamięci Knura! Podgardłowanie tygodnia! A teraz najgorętsza akcja tego tygodnia. To oczywiście Bogutko żebractwo, dzięki której widzimy, jak uzależniony od pryty pseudodziennikarz błaga obliczka. Ja jestem tylko psią pijaczyną i się nie znam, ale na myśl przychodzi mi podobna akcja z Barneyem. Niesamowite, jak wspólny i charakterystyczny dla nietypowych jest problem z utrzymaniem gotówki przy dupie i życie na jakimkolwiek poziomie oraz farmazoniarstwo i wmawianiu sobie i innym, że jest w porządku. Zupełnie jak płaczośmiech Tigera Bonzo. Podgardłowanie tygodnia! Kolejny motyw tygodnia to powtarzający się trolling szanownego Kawuli w stronę dziadzia i innych nietypowych. Kawula ciśnie po nich przepięknie, aż mi się łezka kręci wokół, jak przy filmach z mistrzem Fiodorem. Kawula robi dobrą robotę, co widać po coraz większym benzoszale i wysrywach nietypowych prytopijców i beznojadków. Oby tak dalej, alleluja i do przodu! Podgardłowanie tygodnia! Przy okazji benzojadków? Na wykopie? Prawda to w Moskwie odpalił się tak, że aż mnie śmiech bierze. Czy temu chłopaczkowi dolewają coś do wody? No proszę was! Facet pisze wysrywy z prędkością obalania małpki przez budowlańca o 5 rano pod Żabką. Co ciekawe, zazwyczaj w połowie większości wpisów następuje tak zwane pisanie dużymi literami. Ja się nie znam się, bo jestem tylko psiną pijaczyną, ale prawdopodobnie ma to albo zwrócić uwagę czytelnika na fragment postu i podkreślić jego ważność, albo po prostu wskazuje na totalne umysłowe autora. Nie wiem, ale domyślam się, że chodzi o to drugie. Podgardłowanie tygodnia. Co do Zielonego, on też ostatnio odjechał niezłą akcję, ale o tym może kiedyś przy okazji, bo okazało się, że facet jest tak że aż strach bierze. Jak będę mieć kiedyś więcej czasu i humor, to uchylę nieco rąbka obsranej tajemnicy. Za to Ekoludek opowiada wszemi wobec, że nic z procesu nie będzie, zaraz się wszystko samo skończy, a w ogóle on pomaga, niechej tu je wszystkich wokół ozonuje. Ponieważ to cały czas ta sama śpiewka, którą powtarza jak starta płyta, ciężko mówić tu czymś nowym.
Podgardłowanie tygodnia. Olo pokazał też na swoim kanale nietypowych, aż strach bierze, że takie indywidua żyją na wolności i są pozbawione opieki specjalisty. To już na pierwszy rzut oka widać, że jeden z drugim musi mieć korek na końcu widelca, żeby sobie podczas posiłku oka nie wybić. Co ciekawe, praktycznie wszyscy z nich są wyznawcami zasady. Kozak w necie, w świecie. No i co oni mają z tym pokazywaniem się w gaciach? Srawek to robił, nietypowi to robią, plamy z moczu na Cotton Wordach to jakiś element dress cody czy co? Podgardłowanie tygodnia! Wszystkie strajki od Rafałka Kosno już się zdezaktualizowały i kanał Zew Choroszczy jest od nich wolny. Oznacza to, że Rafałek jak Polek nawet ze zgłoszeniami na YouTubeku Bożym i jego wielki plan się zesrał. Dodatkowo, ponieważ do końca drugiego terminu procesu w sprawie znęcania się nad Kononowiczem przez Nowaków jest coraz bliżej, Zew Choroszczy znów przyglądnie się działalności internetowej Rafałowi Kosno. Dobra, na ten tydzień, nara mordy, idę się pojebać. Podgardłowanie tygodnia!